Witamy po raz kolejny w Kuchni Dinozaura. Leszek Wodnicki. Przygotuję dzisiaj dla Państwa roladki z piersi kurczaka z serem mascarpone. Do przygotowania roladek potrzebujemy dwie piersi z kurczaka, połowa opakowania serka mascarpone, sto dwadzieścia pięć gram. Musimy dobrze wymieszać, żeby wszystkie składniki się połączyły. I teraz kilka pomidorów suszonych z oliwy z oliwek. Bardzo aromatyczne, e, wspaniały smak. Kroimy na drobne kawałeczki i przekładamy do naszego kurczaka. I wykorzystam tym razem suche oliwki. To są suche oliwki bez zalewy. Dosłownie kilka dla podkreślenia aromatu. I pokroimy je w drobniutkie paseczki. Naprawdę jest to wspomnienie moje z MasterChefa, ponieważ ta roladka no, w tej formie dała mi <laughs> słynnego fartucha. No i teraz najważniejsze rzeczy to jest przyprawa harissa. Dopiero na koniec solimy i pieprzymy. Nasz farsz do roladek gotowy. E, przystępujemy teraz do zwinięcia go w szynkę. Używamy szynki włoskiej, tutaj akurat w tym wypadku długo dojrzewającej, może być to szynka hiszpańska. Na jedną roladkę potrzebujemy trzy cienkie plasterki szynki. Wygląda to w ten sposób, że musimy ułożyć pojedyncze plasterki szynki. Ona może nam się przerywać, to tutaj się akurat nic wielkiego nie dzieje. Formujemy kotleciki. Patrzymy, jak wygląda mniej więcej wielkością. Możemy zawsze dołożyć, zobaczyć, nie za dużo, nie za mało. One muszą być takie węższe i dłuższe, żeby nam na tym farszu leżały. O, zobaczcie. Roladki mamy już przygotowane do zawinięcia. Farsz leży na szynce i teraz zwijamy, tak? Zwijamy do środka, czyli po tym krótszym boku, teraz po dłuższym. Daj tak samo drugą, dla podkreślenia kolorystyki, żeby to ciekawie wyglądało. Przewiążemy nasze roladki szczypiorkiem. Nasze roladki mamy gotowe. Przystępujemy do smażenia. Oliwa z oliwek i odrobina masła. Siekamy drobniutko nasz rozmaryn i możemy teraz kłaść nasze roladki. Smażymy. E, obsmażamy z jednej i drugiej strony. Razem to powinno trwać około czterech do pięciu minut. Posypujemy naszym rozmarynem. Jaki cudowny zapach.
Najpierw z jednej strony dokładnie. Teraz przekładamy na drugą stronę. O tak. Po obsmażeniu z jednej i z drugiej strony wkładamy do naczynia żaroodpornego i wkładamy do piekarnika na piętnaście dwadzieścia minut. Ok. Bierzemy jedną, bierzemy drugą, polewamy delikatnie i wstawimy to do piekarnika na piętnaście minut. W tym czasie przygotujemy sałatkę. Sałatka będzie z młodego szpinaku, szpinak baby, kiełki słonecznika, pestki dyni i użyjemy do tego kompozycję ziół z kwiatami, oliwa z oliwek, sok z limonki. I układamy od razu na talerzu. Najpierw szpinak, następnie kiełki słonecznika. Posypujemy to pestkami dyni, one są prażone na patelni. Oliwa z oliwek, limonka. Limonkę zawsze, pamiętajcie, ugniatamy. I teraz kompozycja, to jest przyprawa, zioła, sól, pieprz. I teraz wszystkie składniki dokładnie mieszamy. Teraz podsmażamy nasze pomidory koktajlowe na oliwie z oliwek. Pomidorki powolutku będą dochodzić. Potem wyłączamy już palnik. E, nasza rolada jest gotowa i kroimy w cienkie plastry. Ona jest upieczona, pięknie pachnie, aromatyczna. Rozpada się dosłownie, ale jest bardzo wilgotna dzięki dodatkom. Te pomidory, oliwki zrobiły swoje. Dopiero na sam koniec polewamy dressingiem i jeszcze wykorzystujemy masło roztopione z rozmarynem, z oliwą z oliwek. Naszą roladę z piersi kurczaka z serem mascarpone, oliwkami, suszonymi pomidorami mamy już gotową. Polecam Państwu gorąco i życzę smacznego.